Wyobraźmy sobie taką historię. Dwóch braci otwiera piekarnię. Co ciekawe, po roku okazuje się, że obaj zarobili dokładnie tyle samo. Czy to jednak oznacza, że obaj są tak samo dobrymi przedsiębiorcami? Otóż odpowiedź na to z pozoru proste pytanie to klucz do mądrego inwestowania. No więc, poznajmy naszych bohaterów. Z jednej strony mamy Marka. Zainwestował w swój biznes dwieście tysięcy złotych i wyciągnął z tego dwadzieścia tysięcy zysku. Z drugiej strony jest jego brat Tomek. On zainwestował o połowę mniej, bo tylko sto tysięcy, ale zarobił dokładnie tyle samo, czyli dwadzieścia tysięcy. Zobaczcie ten sam wynik, ale jakże różne zaangażowanie kapitału. I tu dochodzimy do sedna. Kto w tej historii jest sprytniejszy? Kto mądrzej zarządza swoimi pieniędzmi? Okazuje się, że odpowiedź na to pytanie prowadzi nas prosto do zrozumienia, jak oceniać firmę i podejmować po prostu lepsze decyzje inwestycyjne.
Na szczęście jest na to sposób. Jest takie proste narzędzie, które pozwala nam to wszystko ocenić. Nazywa się R O A i zaraz sobie dokładnie wyjaśnimy, co to jest, jak to działa i co najważniejsze, dlaczego każdy, kto myśli o inwestowaniu, powinien je znać.
Dobra, więc co to jest to całe R O A? No więc, R O A to skrót od angielskiego Return on Assets, co po naszemu znaczy po prostu rentowność aktywów. Nazwa może brzmi trochę technicznie, ale idea jest banalnie prosta. Ten wskaźnik mówi nam, jak dobrze firma potrafi zamieniać swój majątek w czysty zysk. Innymi słowy, ile jest w stanie wycisnąć z każdej posiadanej złotówki.
Zaraz, zaraz, a co to są te aktywa? To nic strasznego. Aktywa to, mówiąc najprościej, cały majątek firmy. Wszystko to, co firma posiada i co pomaga jej zarabiać pieniądze, czyli budynki, maszyny, komputery, ale też gotówka w banku czy towar na półkach. Cały ten dobytek.
A jak to policzyć? Prościzna. Bierzemy zysk netto firmy i dzielimy go przez wartość wszystkich jej aktywów. Spójrzmy na nasz przykład. Firmę Pyszne Ciastka. Mają dziesięć milionów zysku i sto milionów w aktywach. Dzielimy dziesięć przez sto, mnożymy razy sto procent i co nam wychodzi? Dokładnie dziesięć procent. Proste, prawda?
No dobrze, ale co te dziesięć procent właściwie oznacza w praktyce? To bardzo proste. To znaczy, że każda złotówka, którą firma ma w swoim majątku, w swoich aktywach, w ciągu roku wygenerowała dziesięć groszy czystego zysku. Pomyślmy o tym jak o lokacie w banku. To tak, jakby cały majątek firmy pracował na dziesięć procent rocznie. Całkiem przyzwoity wynik, nie?
Okej, mamy te nasze dziesięć procent, ale czy to dobrze, czy to źle? Jak to w ogóle ocenić? No właśnie, teraz przejdźmy do tego, jak interpretować te liczby, żeby miały dla nas jakikolwiek sens. Generalnie można przyjąć takie widełki. Jeśli R O A jest poniżej pięciu procent, no to powiedzmy sobie szczerze, jest słabo. Firma po prostu nie radzi sobie z wykorzystaniem swojego majątku, trochę jak nasz Marek z piekarnią. Przedział od pięciu do dziesięciu procent to już jest przyzwoicie, taki solidny, średni wynik dla stabilnego biznesu. A wszystko powyżej dziesięciu procent to już jest naprawdę dobrze.
A co jeśli zobaczymy wynik powyżej piętnastu procent? O, to już jest Liga Mistrzów. To jest fenomenalny wynik. Kto osiąga takie rezultaty? Głównie firmy, które nie potrzebują wielkich, ciężkich aktywów. Pomyślmy o gigantach technologicznych. Ich siła nie leży w fabrykach, ale w kodzie, w patencie, w marce. Dlatego potrafią generować gigantyczne zyski z relatywnie niewielkiego majątku. I teraz uwaga, bo to jest chyba najważniejsza zasada ze wszystkich, absolutnie kluczowa. Nigdy, ale to przenigdy nie porównujmy R O A firm z kompletnie różnych branż. To po prostu nie ma sensu. Porównywanie banku do firmy software'owej to jak porównywanie, no nie wiem, czołgu do roweru. To i to jeździ, ale na tym podobieństwa się kończą. Zawsze, ale to zawsze porównujemy firmy w ramach jednego sektora. Jabłka do jabłek. Dobra, mamy teorię, wiemy, co to jest, jak to czytać, pora na praktykę. Jak można wykorzystać R O A przy podejmowaniu decyzji inwestycyjnych? Zobaczmy prosty przewodnik, krok po kroku.
Trzymajmy się tych czterech prostych kroków. Po pierwsze, to co już mówiliśmy, porównujemy tylko firmy z tej samej branży. Po drugie, patrzymy na trend w czasie. Jeden rok o niczym nie świadczy, liczy się historia. Po trzecie, R O A to świetne sito. Można nim na starcie odsiać te najmniej efektywne spółki. I po czwarte, najważniejsze, R O A to nie wszystko. To tylko jeden element układanki. Zawsze trzeba patrzeć na inne wskaźniki, żeby mieć pełen obraz sytuacji.
Właśnie zatrzymajmy się na chwilę przy tym trendzie, bo to super ważne. Jeden wynik, nawet świetny, może być przypadkiem, ale jeśli widzimy, że R O A firmy spada z roku na rok, o, to już jest czerwona lampka. To może oznaczać, że firma źle zainwestowała pieniądze w jakąś nową fabrykę albo że konkurencja po prostu zaczyna ją wyprzedzać.
Okej, żeby nie było tak różowo, trzeba sobie jasno powiedzieć. R O A nie jest lekiem na całe zło. Jak każde narzędzie ma swoje ograniczenia i wady. I żeby mądrze z niego korzystać, po prostu musimy wiedzieć, gdzie są jego słabe punkty. To uchroni nas przed wpadnięciem w pułapkę.
No więc jakie są te martwe pola? Po pierwsze, wartość majątku w papierach księgowych, no cóż, może mieć niewiele wspólnego z rzeczywistością. Po drugie, firmy stosują różne sztuczki księgowe, co utrudnia porównania. Po trzecie, i to ważne, R O A nie widzi długu. Firma może mieć super wskaźnik, ale być zadłużona po uszy. No i na koniec, firma, która dużo inwestuje w rozwój, może mieć chwilowo słabe R O A, co wcale nie musi być złym znakiem. Trzeba mieć to wszystko z tyłu głowy.
I to wszystko sprowadza nas do jednej fajnej metafory. Pomyślmy o R O A jak o kompasie. On nie jest mapą, która pokaże nam każdy zakręt, każdą dziurę w drodze i miejsce skarbu. Nie, on jest kompasem. Wskazuje nam właściwy kierunek. Mówi, hej, w tę stronę jest efektywność, a w tamtą nie. I to jest jego zadanie. To jest świetny punkt startowy do dalszych poszukiwań.
I tak wracamy do początku, do naszych dwóch braci. Warto teraz pomyśleć o własnych inwestycjach. Czy te firmy, w których ulokowane są pieniądze, przypominają bardziej sprytną, wydajną piekarnię Tomka, czy raczej tę Marka, która potrzebuje o wiele więcej kapitału, żeby osiągnąć ten sam efekt? To jest pytanie, które warto sobie zadać.